Szanowni Państwo, dobry wieczór. Witamy Was na naszym koncercie charytatywnym pod tytułem Lokalni dla Głębokiej. Tak jak już wspomniałam, jest to nasze wydarzenie lokalne i dzisiaj przed Państwem wystąpią lokalni artyści. Więc na sam początek zapraszam na scenę zespół SoundWave, który powstał tutaj w Coku pod okiem pani Martyny Prochowskiej. I jest to grupa łącznie dziewięciu e, uczniów szkoły podstawowej, prawda? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Natomiast dzisiaj są w troszkę ograniczonym składzie, bo jednak sezon chorobowy złapał nas wszystkich, także przepraszamy za nasze chrypki w głosie. Także wielkie brawa, powitajmy SoundWave.
Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie.
Uuu, wszyscy pod niebem.
Czy będziesz żył tak jak Pan lub gdzieś pod płotem i sam?
Uuu, tego nie wiesz. Czy będziesz żyć pośród gór, czy może miast wielki chór?
Zasłoni je, wrzuceni w siebie. Jak wielki pożar jest świat, co jeszcze trawić się ma.
Od nieba aż, aż po ziemię. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. I przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka, Ty uratuj mnie.
Moi drodzy, żeby was jakoś bardzo nie zanudzać, to przed nami ostatni utwór. Yy, ale też nie chcę, żeby ten, żeby ten koncert był cały czas yy, poważny i smutny. Oczywiście to jest bardzo wielka sprawa, ale też chcę, żeby był pełen nadziei. I właśnie, właśnie takim utworem zakończymy, yy, którym jest przede wszystkim nadzieja. Przed Państwem dzisiaj zagrali na gitarze basowej Mateusz Fajkus, na perkusji Tobiasz Itner, solista to członkowie zespołu Przemysław Orszulik Trio. Ranem z wanny kawa zmywa stres, prysznica dreszcz, a potem kolejny dzień jak co dzień. W domu znowu swoich pobudź małych spraw, codzienny kac, nie ma miejsca dla nieba. Wiatr ciasno obejmuje cię, powszedni ten w naszych oczach jak kupę marzeń. Każdy traci swoją starą twarz, na pamięć znak, co będzie dalej, będzie dalej. Ludzie, ludzie, beznamiętny krok, za rokiem rok na ziemi, jak uwięzieni. Jaki sens ma wszystko, jak nie stracić zmysłu, jaka będzie przyszłość, dokąd płynie czas. Posłuchaj, tylko ty i ja. Umiemy czynić cuda, nad szarością fruwać, tylko ty i ja. Wiemy, co naprawdę jest w życiu ważne, tylko ty i ja. Wystarczy nam za wszystko gorące serc, spleciony tylko w rytmu serc, gdy zapada sen.
A teraz panowie zostańcie i zapraszam na scenę dzisiaj wszystkich wykonawców i wolontariuszy, którzy nam pomogli zbierać dary do puszek, abyśmy mogli zrobić wspólne zdjęcie i jeszcze na koniec ukłonić się wspólnie przed Państwem.